Witam z terenu. Wybrałem się znowu do lasu, bo śnieg opadł. W poszukiwaniu kolejnych szybów górniczych. Tu był szyb, ale jest zalany, widać woda zamarznięta. Także nie wiadomo, jak to jest głęboko. Tam był jeden szyb, a tam jest szyb z obudową drewnianą, co nagrałem na tym filmie. Link będzie do tego filmu nade mną. Idę jeszcze tam zobaczyć. Wtedy był śnieg, nie było widać, czy coś tam jest, czy nie ma. Idę teraz zobaczyć. A, to już jest chyba tu. Dobrze, <laughs> nie ma. Tu orali to wszystko zaorali i zasypali. Ale nie wiem, czy tam jeszcze nie był jeden. Zobaczymy tam. Także jest tu. No chyba jest. I co było tyle śniegu i nie było widać, a, a teraz to jest wszystko zasypane patykami. Szkoda. Idę tam i spróbuję kamerę spuścić na dół. Wziąłem linkę, ale czy to się uda, nie wiem, ale będę próbował. <laughs> Zaraz powinienem dojść na miejsce. Był kolejny szyb, ale zalany, zamarznięty. <laughs> Ale jeszcze kawałeczek i na miejscu będziemy. To jeszcze nie ten, ale już jest przede mną. A, widać dziki tu ryły, że tam kurde zwierzyna nie wpadnie. Że coś nie taka głupie, nie? <laughs> Dobra, jestem na miejscu, linkę mam, lampkę mam. O, linka.
Nie wiem, jak to ogarnąć. Czy jakiś patyk przerzucić, czy coś w tym rodzaju. Jest lampka. Zaraz to podłączymy. Ciekawe, czy działa. Działa. Zaraz to wyłączyć. O, dobra. Ja się szykuję. Także naszykowane. Teraz tylko podłączyć, włączyć i spróbować to jakoś tam opuścić. Widzę, że tam na dnie jest zamarznięta woda. Szkoda. Może to nie być głębokie, tylko takie. Ale to się zaraz wszystkiego dowiemy. I lecimy w dół. Ale wlazłem na takie drzewo. <laughs> Kurde. Bo nie było innego wyjścia. Powoli.
I ciekawe, co tam było widać. <laughs> Teraz muszę jakoś się bezpiecznie wycofać, żebym tam nie wleciał. O kurde, teraz bym patyk pęknął. O, i poleciało w dół. No jest, jest niebezpiecznie. Także bez ryzyka nie ma odkrycia, jak to mówią. Dobra, musiałem tu zleźć, jak te drzewo. Tam widać jeszcze kawałek gałęzi, kurde, mi się złamał pod nogą. Bym się tam zsunął na dół. Daleko bym nie poleciał, ale, ale bym się potrzaskał, a na pewno bym już stamtąd miał problem wyleźć. Ale ciekawość zaspokojona, jak to tam wygląda, no nie ma nic na boki, nie wiadomo, czy to było jakoś też głęboko, tego już się nie dowiem. Także ja dziękuję wszystkim za dotrwanie do końca i do kolejnego razu. Siemanko.